Wszelkie historie z trójkątami relacyjnymi, czyli na przykład jak jest właśnie wątek zdrady, albo są jakieś trójkąty poliamoryczne, czy po prostu, nie wiem, jest trójka przyjaciół, ale dwójka z nich jest parą. Wszelkie takie historie, w momencie, kiedy coś wywala, coś się dzieje, czy się rozpierdala to, czy po prostu wychodzą jakieś syfy na wierzch, jakieś tarcia, konflikty, patrz, bo ta sytuacja odgrywa ci historię z mamą i z tatą. Jak się wychowywali dziadkowie, to może być też z babcią i z dziadkiem. Generalnie to jest ten podstawowy trójkąt: wewnętrzne dziecko, opiekunowie. I to jest u każdej z tych stron. Czyli jak wchodzi historia zdrady, każda z tych stron, trzech, na pozostałe dwie jej podświadomość wyprojektowała mamę i tatę, czy tam opiekuna, opiekunkę. To samo, jak są historie, że na przykład właśnie jest przyjaciel i jest para i przyjaźnią się wszyscy w trójkę i coś tam się między nimi dzieje, jest jakiś konflikt, jakieś tarcie, komuś wywalają jakieś mocniejsze emocje. To może być też o czymś takim, że właśnie odgrywa się taka historia z dzieciństwa i idzie nadładunek, tak jakby podwójne emocje, czyli jest jakaś tam emocja z tu i teraz, ale ona nie jest tak duża, jak to miotanie, które masz w sobie, a idzie emocja z dzieciństwa, idzie emocja z rany, z przeszłości. Jak masz stany, że na przykład, nie wiem, ktoś tam cię nie widzi, a bardzo ci zależy na tym, żeby cię widział, widziała, no to znowu to patrzysz, czy to nie jest czasem mama i tata i czy to nie jest dziecko w tobie, które ma deficyt po prostu tej miłości i tej uwagi i troski. Jak jest wątek zdrady, no to znowu patrzysz, gdzie jeden z rodziców, czy oboje z rodziców cię zdradzili. I paradoks tu jest czasami taki, że powiedzmy, że jesteś kobietą, zdradza cię mężczyzna, on ci w dużej mierze odgrywa tatę, ale on ci też może odegrać mamę. Nie ma co tak sztywno trzymać się tej płci, tylko sprawdzać po prostu, jakie wzorce tutaj zadziałały. Jak masz z tym problem, nie wiesz, jak się do tego dokopać, nie wiesz, jak po prostu pracować sobie z podświadomością, z tymi emocjami, z tymi wątkami, zapraszam do siebie na sesję. Pomogę ci, zrobimy ustawienia systemowe. Nauczę cię też, jak samodzielnie pracować z emocjami.